Neviim Acharonim, Ostatni Prorocy, Ieszaiahu, Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty jeden. Tak rzecze Jahwe. Gdzież list rozwodny matki waszej, przez który porzuciłem ją? Albo któryż to z wierzycieli moich, któremu zaprzedać was musiałem? Oto przez grzechy wasze zaprzedani jesteście, przez występki wasze porzucona matka wasza. Dwa. Dlaczegoż gdym przyszedł, nie było nikogo, gdym wołał, nikt nie odpowiadał? Czyż może za słabą ręka moja dla wyswobodzenia, albo czyż nie ma we mnie mocy, by ocalić? Oto samą groźbą moją wysuszam morze, obracam rzeki w pustynię, że gniją ryby ich dla braku wody, zdychając od pragnienia. Trzy. Oblekam niebiosa pomroką, a wór ustanawiam zasłoną ich. Cztery. Pan Jahwe dał mi język wyćwiczony, abym umiał pokrzepiać w porę znużonego słowem. Budzi on mnie każdego rana, pobudza ucho moje, abym słuchał jako uczniowie uważni. Pięć. Tak, Pan Jahwe otworzył mi ucho, a jam się nie opierał, wstecznie odwróciłem. Sześć. Grzbiet mój nadstawiłem bijącym, a lica moje szarpiącym. Twarzy mojej nie chowałem przed obelgami i krwawieniem. Siedem. Ale Pan Jahwe dopomaga mi. Przeto nie będę zhańbiony. Przeto uczyniłem twarz moją jako krzemień i wiem, że nie będę zawstydzony.
Osiem. Bliskim obrońca mój, któż prawować się chce ze mną? Stańmy społem. Kto przeciwnikiem moim, niech przystąpi ku mnie. Dziewięć. Oto Pan Jahwe dopomoże mi. Któż mnie potępi? Oto wszyscy jako szata zwietrzeją, mol zagryzie je. Dziesięć. Kto między wami bogobojny, który słucha głosu sługi jego, który chodzi w ciemności, a światła nie ma? Niechaj zaufa imieniu Jahwe, a polega na o Elohim swoim. Jedenaście. Wszakże wy wszyscy, którzy rozniecacie ogień, a uzbrajacie się w strzały gorejące, idźcie w płomień ognia waszego i na strzały, któreście sami rozpalili, z ręki mojej to spotka was, w strumieniu legniecie.